A więc panowie, prosimy panie na parkiet, nauczycieli zapraszamy także, kochani, zapraszamy do wspólnej zabawy. Więc tyle, zapraszamy. Zapraszamy wszystkich. Skąd pomysł twój, że to właśnie ja jestem inny niż ty, który znasz? Przysięgam, że jestem taki sam i nic więcej ci nie mogę dać. Mam plecak swy i mam plecak luz i jak inni nie mam forsy, wiesz. Nie dam więcej ci niż powodów do łez, niż powodów więcej nie dam ci. Rycz, mała rycz, płacz maleńka, płacz, masz od mnie od dziś. Panowie, śpiewamy! Rycz, mała rycz, płacz maleńka, płacz, masz od mnie od dziś. A ja! Skąd pomysł twój, że to właśnie luz, żeby płakać przy niej aż do łez. Czerwony nos, rozmazany tusz, masz od mnie, a to innych nie. Rycz mała rycz, płacz maleńka, płacz, by dziś w twoich oczach jest. Mnie nie jest żal.
Pani dyrektor, patrząc po korytarzach, no dzisiaj uczniów, którzy będą się bawić na studniówce i ich osób towarzyszących, cała masa.
Tak. W ogóle na studniówce bawią się 194 osoby, z czego mamy 90 bodajże 7 uczniów plus osoby towarzyszące.
Taka impreza, no bo to jest impreza, nie oszukujmy się, ogromne przedsięwzięcie organizacyjne. Dyrekcja szkoły w jaki sposób może uczniom pomóc, jak idzie o organizację, poza oczywiście udostępnieniem fantastycznego miejsca?
Hmm, Muszę przyznać, że nasza młodzież jest bardzo samodzielna, a ich rodzice bardzo pomagają młodzieży. W związku z tym ta cała organizacja studniówki to jest praca przedstawicieli poszczególnych klas, a w tym roku bawi się młodzież z 5 klas, 4 zawodów z technikum, a mianowicie półtorej oddziału technikum ekonomicznego, pół oddziału technologii żywności, cała klasa technikum informatycznego i żebym nie zapomniała, i jeszcze pół klasy TH oraz ostatnia, jak na razie, klasa liceum ogólnokształcącego. Także młodzież nasza sama wszystko prawie zorganizowała, łącznie z zamówieniem orkiestry, osób do cateringu. Po prostu nasza młodzież jest bardzo samodzielna.
Jak idzie organizację studniówki, zdarzają się jakieś spory wśród uczniów, gdzie dyrekcja musi interweniować, powiedzieć stop, przestańcie się kłócić?
Nie, <laughs> nasza młodzież rozstrzyga między sobą ewentualne spory. Klasy wybierają komitet studniówkowy, komitet studniówkowy potem ze sobą dyskutuje. No czasami można powiedzieć, że to są spory, ale generalnie dochodzą do porozumienia i tak jak w tym roku wszystko jest pięknie podzielone, kto dekoruje, kto sprząta następnego dnia, każdy ma swoje role.
Będzie pani brakować tych uczniów, którzy odchodzą?
Oczywiście, zawsze nam brakuje uczniów, a to jest szczególnie sympatyczny rocznik, bardzo samodzielny, bardzo pracowity, aktywny w szkole. Będzie nam ich brakować. To jest ich pierwszy bal i koniec. I odchodzą za 100, bodajże 4 czy 6 dni.
Cześć, stójcie, nie, tak.
Co mamy powiedzieć?
Chodź, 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 chodź.
Nie, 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 nie.
Szampan w ręce, szampan w ręce, dobry humor już, ale dzięki temu, czy ogólnie?
Nie, to dopiero początki są. No, mam początki.
Dopiero początek.
No, mam nadzieję, że później będzie jeszcze lepiej.
Powiedz mi, <laughs> to twoja pierwsza studniówka, nie?
Ogólnie jestem osobą towarzyszącą.
Aha, czyli ty dzisiaj nie jesteś gwiazdą wieczoru. A kto jest gwiazdą? Który z tych panów?
Czyli on już poszedł. Nie, nie, to jest kolega.
To jest kolega, ale kolega ma swoją studniówkę dzisiaj.
Kolega ma swoje studio.
Jak macie na imię?
Agnieszka?
Michał.
Michał, a ty masz... Chodź, chodź, pokaż się.
To jest moja partnerka Angelika.
To masz dwie? Nie.
Nie, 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 tamto to jest jeszcze jednego kolegi, który przestraszył się kamery i uciekł.
Tak dobrze nie ma. Taki wstydliwy?
No, wstydzi się ogólnie.
Tak, tak.
Niestety tak bywa.
Słuchajcie, jak sądzicie, jak to dzisiaj będzie?
Na pewno będzie fajnie.
Ja przypuszczam, że będzie wszystko ok.
No.
Tylko wszystko ok? To tak skromnie brzmi.
Będzie świetna impreza, widzę, orkiestra się tutaj rozkręca i będziemy się świetnie bawić tutaj z koleżanką Angeliką.
Będziemy się razem bawić.
A na maturze też się będziecie świetnie bawić?
No, my już po maturach oczywiście.
Znaczy matura to na razie o tym nie myślę, dzisiaj jest studniówka, także innym razem będę myślał o maturze, dzisiaj jest studniówka, dzisiaj chcę się bawić świetnie.
Matura temat tabu na dzisiejszy wieczór.
Nie, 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 myślę, że matura to będzie w maju, a dzisiaj jest studniówka, także będziemy się bawić.
I zapominamy o maturze.
Dobra, no to ja wam życzę dużo przyjemności na dzisiejszy wieczór.
Dziękujemy serdecznie, pozdrawiam.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Może pozdrawiacie kogoś właśnie?
A chciałbym pozdrowić mamę, tatę
Chciałam pozdrowić moje koleżanki ze studiów i cały akademik.
i siostrę oczywiście.
Cały akademik w Lesznie.
To na ławce milczą serce i póki w jej ręce kto. No powiedz to. I śpiewamy. Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi dlaczego nie chcesz mnie. To dla ciebie nosił brodę, spodnie kwiatki włożył pod kto. No powiedz kto. Kto tu wina wiersz przepisał, jako własny tobie wysłał kto? No powiedz kto. I cała sala śpiewa. Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi dlaczego nie chcesz mnie.
Bycie człowiekiem, który na takiej imprezie jak studniówka jest w dużej mierze odpowiedzialny za nastroje tych wszystkich młodych ludzi. Bardzo to odpowiedzialne zajęcie.
Bardzo, bardzo. Nawet powiedziałbym, że nieraz trzeba się naprawdę spiąć, żeby podołać takiej studniówce, jak jest dzisiaj, bo jest młodzież, a wiadomo, jak dla młodzieży to się bardzo, bardzo, bardzo trzeba spiąć po prostu. Trzeba ostro, ostro grać.
Od ilu lat na scenie?
Od 11.
10-11 lat temu, a teraz studniówki, muzyka, przy jakiej bawi się młodzież, podobnie, czy jednak te gusta gdzieś tam się na przestrzeni lat zmieniają i rozwijają?
Znaczy powiem panu tak, że wraz z czasem wiadomo, że muzyka idzie do przodu i nowości, tym bardziej nowości, ależ dzisiaj mnie zaskoczyli mile na tej studniówce, bo dziewczyny przyszły do nas, żeby było też troszeczkę inaczej, czyli troszeczkę coś z wesela, takich typowo weselnych utworów, no, jak chcą, tak będą mieli, nie? Oczywiście.
Czy zespołom, które na studniówkach grają, również zdarzają się jakieś wpadki? Bo tam wiadomo, dziewczyny się potykają na schodach o obcasy, nie wiem, faceci o krawaty się potykają, a zespoły, które grają na studniówkach, nie wiem, słowa się mylą, nuta nie ta zostanie zagrana, coś takiego się dzieje z racji stresu na przykład i tej odpowiedzialności, czy nie bardzo?
Nigdy, nigdy się jeszcze nie zdarzyło, żeby się coś nie pomyliło. Zawsze jest coś. Nie ma, nie ma. Czy nuta, czy nawet słowa. No to jest życie po prostu dla nas i z tego żyjemy. No, staramy się robić to dobrze, ale no niekiedyś się nie udaje, nie? Że po prostu słowo, czy jakieś tam nuta, coś nie... Dźwięk jest inny, ale to jest życie, nie?
No tak, ale za każdym razem wszystko jest zamieniane w dobrą zabawę, nie?
Oczywiście zawsze trzeba coś zatuszować, krzyknąć i jest wszystko okej. Nikt się nie zorientuje.